Tak informacyjnie, jestem już na promie Stena Scandynavica i będę płynął w kierunku Kilonii. Kiel, tak? No, a na główny kanał renderuje się właśnie materiał. Także serdecznie zapraszam, za około godzinę będzie dostępny. <laughs> Jeszcze 3 godziny zanim wypłyniemy. Dzisiaj prędko wpuszczali na promik. Także za 3 godzinki ruszamy. No i koło 9, 9:30 będę zjeżdżał z promu już w Kilonii. Aha, chcecie iść do mnie do kajuty, tak? No dobra, no to się przejdziemy. Tak na szybkiego. Powiem wam, długi ten prom jest jak cholera. Tam co widzicie koniec ściany to nie jest koniec, to jest dopiero gdzieś 1/3 długości promu. Ale nie będziemy przez cały szli. Tu są windy. 9603. Zbliżamy się. Jest. I cyk. Ile zostało? No, 45 minut. Także jakby co, zapraszam. Widok z okna. <laughs> Dzisiaj sobie wziąłem specjalnie kajutę z oknem, żeby właśnie był dłużej zasięg internetu, a tutaj mam internet w tym telefonie włożoną właśnie tą kartę Telenora, o którym mówię na głównym materiale. Także do usłyszenia i zapraszam do komentowania.